Szczęść Boże! Jak pewnie wiecie wszyscy doskonale, przez jakiś czas nie będziemy mogli się wszyscy spotykać osobiście, dlatego chcielibyśmy Wam zaproponować spotkanie troszeczkę w inny sposób.
Jako Ruch Światło Życie Archidiecezji Gdańskiej mamy dla Was rewelacyjny pomysł. W ciężkich chwilach, momentach, takie jak choroby, wirusy, miło jest się oprzeć na kimś obok. Będziemy się opierać na sobie nawzajem wirtualnie.
Proponujemy Wam trzy spotkania dziennie. O godzinie dwunastej zapraszamy do wspólnej modlitwy modlitwą Anioł Pański i krótkim zadaniem, propozycją. O godzinie piętnastej do modlitwy koronką do Miłosierdzia Bożego oraz krótkie rozważanie jednej stacji Drogi Krzyżowej. I o dwudziestej pierwszej obecny już na kanale YouTube'owym Oaza Gdańsk Drwal, czyli rozważania z Ewangelii na każdy dzień. Te spotkania o dwunastej i piętnastej odbędą się w formie transmisji live na naszym fanpage'u Ruch Światło, Ruch Światło Życie Archidiecezji Gdańskiej na Facebooku.
Abyśmy mogli być razem ze sobą na tej wspólnej modlitwie, prosimy Was, abyście subskrybowali nasz kanał Oaza Gdańsk, kliknęli dzwoneczek, byście byli zawsze na bieżąco, abyście y, obserwowali nas na Instagramie Oaza Gdynia i byście dali nam łapkę w górę na Facebooku Ruch Światło Życie Archidiecezji Gdańskiej i Oaza Gdynia. Linki do naszych kanałów, do naszych mediów społecznościowych macie w opisie pod tym filmikiem. Do zobaczenia. Trzymajcie się.